Witam wszystkich bardzo serdecznie. Proszę Państwa, tak szybko postaram się to nagrać. Dzisiaj jest szóstego czerwca. Jeszcze godziny dziewiątej rano nie ma, właśnie wróciłem z kościoła. Ostatnią akcję mieliśmy <clears throat> z tym panem, z panem Andrzejem. I po kolei, proszę Państwa, o co chodzi? Kamraci, chodźcie z nami, jesteśmy tacy sami. Proszę Państwa, na czym polega sztuka? Sztuka z tym, z tym gostkiem tutaj, który to zagrał. Poczekajcie, wrzucę na...
Żadnego tam, wiesz, rozumienia, debaty, prawda, porozumienia.
Dobra, wystarczy, słuchajcie, ten gostek jest, jest bardzo silnie teraz mm, e, proponowany, reklamowany. Tam pousuwał, ale wszyscy na niego temat się powiadają. O co z nim chodzi? Proszę Państwa, <clears throat> to, co zrobił tutaj pan Andrzej, jest typową akcją wyborczą, bardzo dobrze skonstruowaną i bardzo dobrze celowaną. Ale do kogo celowaną? Proszę Państwa, do zwolenników tych panów. Proszę Państwa, pan Andrzej tutaj w tym krótkim, nie wiem ile tam sekund czy minut to trwa, może mógłbym powiedzieć, <clears throat> w tym live'ie, on dokładnie wzorował się na tym panu, na panu Wojciechu. No i po, poniekąd również na panu Marcinie, ale bardziej na panu Wojciechu. O co chodziło? Proszę Państwa, <clears throat> to jest walka już wyborcza. Co prawda ten ruch kamracki, nie wiem, jeszcze chyba nie jest zarejestrowany. Ja, ja już zaznaczałem wielokrotnie, że ja mam odmienne poglądy, ale to jeszcze może na koniec poda, podam. O co chodzi? Praktycznie <clears throat> kwestia, teraz tak, a jeszcze, jeszcze Wam dodam, kwestia, którą wypowiedział tutaj pan Andrzej, Równie dobrze mógłby powiedzieć pan Wojciech. No poza tymi słynnymi faszystami tam bodajże, że ujął, no to przegiął specjalnie, żeby się trochę odróżnić, ale dokładnie mógłby wypowiedzieć pan Wojciech. <clears throat> Na czym ta sztuka polega? Proszę Państwa, oni zorientowali się, pan, Zef, pan Andrzej, pan Andrzej dokładnie nie ukrywa, jakiej opcji jest właśnie dzisiejszego, tego dzisiejszego marszu, czwartego czerwca, teraz za chwilę, nie wiem, czy oni już ruszyli, czy, czy będą szli. I on nie ukrywa. <clears throat> Ale oni sobie zdają sprawę, że e, pan Wojciech i pan Marcin, pan Marcin, pan Wojciech, e, oj, dobra, nie będziemy to puszczać, bo oni tutaj właśnie tu dają specjalnie ich, stanowią siłę polityczną.
Procesie po nagrywuć.
I co? Warto zatem ich zagospodarować. Warto zagospodarować ich przyszły elektorat i ten obecny. I to jest właśnie problem, że mamy już czerwiec, a oni nie mają partii, ale to już nie, to już jest ich sprawa. Ale o co chodzi? <clears throat> Chodzi o to, że jeżeli przyjdą wybory, przypuśćmy, I wielu właśnie elektorat kamracki może być taki po prostu niezdecydowany. Niezdecydowany, kurczę, oni już nie mają, nie mają szans. W sumie to po co oni tam wejdą do Sejmu? I tego typu różne akcje mogą się rozbywać przeciwko nim i to będą wszyscy przeciwko nim to, to walić. Cała telewizornia i tak dalej przeciwko tym dwóm panom. Natomiast <clears throat> to, co zrobił tutaj te, te pan Andrzej, to jest o to chodzi, o taki przekaz podprogowy. Słuchajcie, nie martwcie się. Jeżeli nie odpowiadają wam, poza tym wiecie, obydwaj już zostali skazani, no to wiecie, to też jest przekaz taki, że to są już przestępcy, recydywa i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, to wszystko jest tylko i wyłącznie po to, żeby tych dwóch panów zdyskredytować, ale <clears throat> bezczelnie, bezczelnie wyciągnąć łapę po ich, ich elektorat. Bo oni powiedzą, nie macie na kogo głosować, no jesteśmy alternatywą. Oni nawet, przypuszczam, że liczą, ten pan Andrzej ze swoją partią, liczą, że niechby co piąty kamrat na nich, na nich zagłosował, to już będzie dobrze, to jest kilka punktów procentowych. Jest to dość późno, nawet przypuśćmy, że kamraci mm, mieliby pięć, może dziesięć procent, ale to jest już, proszę Państwa, to jest inny temat, nie, nie o tym chciałem mówić, jakie mają szanse, ale mają elektorat. I ktoś powie, no tak, rzeczywiście nie mogę, nie pójdę na wybory i nie zagłosuję na partię biskupów, bo ta partia biskupów mi się nie podoba, rządzi od tylu lat źle rządzi. Kamraci nie mają szans. Kurczę, ale taki Andrzej, jaki on tu tekst rzucił, jak on się wypowiedział. Słuchajcie, ja, ja, z, jaką, z jaką atencją, wiecie, jaka gra aktorska i wszystko. Kurczę, za nich trzeba zagłosować. Jednak oni stanowią jakąś alternatywę, bo taka kuceria się nie liczy. Dla mnie takim ludziom jak kuceria ręki się tym ludziom nie podaje i w życiu nawet niech nikt nie myśli, że ci ludzie cokolwiek teraz sobą tam reprezentują. I na tym to polega. Chcą wyrwać bezczelnie elektorat właśnie kamratów. Taka, taki wam podam, bo to jest coś w tym stylu, że mm, taki kazusik na przykład, jesteś na targu, kogoś nie lubisz, ktoś przychodzi, grzebie ci, grzebie, ale ciągle coś tam kupi. Więc trzeba, trzeba o nie, nie lubię gościa, ale, ale to taki, wiecie, trochę odjazd mój, ale jednak muszę go szanować, bo jednak coś, coś on kupi i jakiś ja tam będę miał, <clears throat> ja będę miał zysk oczywiście z tego. To samo właśnie wyszli tutaj, tutaj pan Andrzej ze swoją partią Donalda, tak?
w tym kierunku. Ja, proszę Państwa, moja ocena jest taka, że ja wolałbym jako na przykład mieć, przypuśćmy na przykład ja jestem w Sejmie, <laughs> pożartujmy sobie, ale przypuśćmy, to wolałbym za przeciwnika mieć pana Marcina niż stu tych przygłupów. Wolałbym na przeci- za przeciwnika mieć pana Wojciecha niż stu przygłupów, którzy obecnie zasiadają w Sejmie. Także tak, takie jest moje zdanie, <clears throat> ponieważ e, oni są wyraziści, mają konkretne poglądy. Ja już nie będę wracał do tego, chociaż przypomnę, ja mam odmienne zdanie na temat Unii Europejskiej czy euro. Ale za, za ich poglądy, pomimo tego, że no niestety nie zaakceptuję tak osobiście formy, jaką przedstawia pan Wojciech, to jednak ja wcale mu nie odmawiam praw wyborczych. To absolutnie. Także, także <laughs> mają konkret. I na tym, na tym byśmy zakończyli. Także widzicie, <clears throat> po to co cała akcja, teraz wszyscy o tym mają mówić. Ktoś powie, no jednak mylisz się, to nie, nie wcale nie o to chodziło. No zobaczymy. Jeżeli pan, zobaczymy tydzień, może dwa. Jeżeli pan Andrzej przeprosi, to przyznam, że to był jednorazowy incydent, pomyłka. Ale ja w mojej ocenie, ja przypuszczam, że pan Andrzej nakręci kolejnego live'a. I to jeszcze bardziej dosadnego, co tylko potwierdzi to, o czym mówię. Także jest to, jest to po prostu wyciągnięcie takie podprogowe przejęcie elektoratu yy, kamratów. I, I w zasadzie to by było na tyle, drodzy Państwo. <clears throat> Także, także, także zobaczymy, jak to się rozkręci. Tak jak mówię, ja dziwię się jeszcze, tak jak kiedyś już wspominałem, dziwię się panu Wojciechowi, czemu się na przykład, to jest taka moja dygresja, dobra, czemu się wypiera swojego talentu aktorskiego lub że był aktorem? No nie rozumiem tego, przecież e, mamy słynnych, e, Jasiek Paweł drugi, Reagan. No Reagan to grał przecież zawodowo w filmach. Bardzo znani ludzie, bardzo słynni, znani, czy, czy, czy ich lubimy, czy nie. Osiągnęli bardzo wiele w świecie polityki i bycie aktorem, czy posiadanie zawodu aktorskiego nie ma żadnej ujmy. No, można się określać reżyserem, no ale to już jest jego sprawa, to jest taka moja dygresja. Także, także widzicie, jak trwa walka, chciałem tylko zaznaczyć, jak, jak, jak trwa walka wyborcza. Słuchajcie, tutaj, prawda, pan Andrzej niby tak osobiście przyjdźcie tu, nie jesteście młodzi, ale my tu starzy was pociągniemy do tego, dobrze, w dobrym kierunku i tak dalej. Wiedzą, że on wie, że nie mają szans na elektorat, jak powtarzam, raz, teraz się powtarzam, na elektorat partii biskupów, natomiast wiedzą, że mogą bardzo dużo ugrać po tej mm, stronie y, <clears throat> po prostu pozaparlamentarnej y, opozycji wobec, y, wobec w ogóle całego, co, nie tylko partii rządzącej, ale wo, wobec wszystkich partii politycznych, czyli niezagospodarowany kapitał. No to by było na tyle. Także przyglądajmy się, co, co zorganizują Co zorganizują e, dalej. Kamraci, chodźcie z nami, jesteśmy tacy sami. Sprytne, co? <laughs> Dobra, na razie. Mm.